Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w nowej minigierce na moim kanale, zatytułowanej Cowboys and Indians. Dzisiaj ze mną Pierog oraz Hades, siemano chłopaki.
Siemanko.
No hej.
I właśnie czekamy, aż rozpocznie się rundka. Ogólnie za chwilę pokrótce wyjaśnimy wam, o co chodzi. Ja chciałbym wam tutaj tylko powiedzieć, że grałem w to około pół godziny i naprawdę bardzo przyjemnie mi się grało. Niestety jak na razie jest tylko jedna mapa, bo jest to całkiem świeża minigierka, chyba od 2 czy 3 dni jest dopiero na tym serwerze. Dlatego też no, nie zaprezentuję wam innej mapy niż ta, na której teraz jesteśmy. Ogólnie mamy tu dwie drużyny. Widzę, że Pierog jest ze mną, my jesteśmy w Indianach. Hades, a ty?
No to ja jestem ten biedny.
Okej, czyli ty jesteś w kowbojach. No i cóż, moi drodzy, jak widzicie, są żółci i czerwoni. Żółci to są Indianie, czerwoni to są kowboje i każdy z nas ma tutaj w swojej drużynie lidera. Lider ma na sobie złotą zbroję, dlatego też łatwo jest go rozpoznać i naszym głównym zadaniem jest przetransportowanie lidera z przeciwnej drużyny do naszej bazy. Zaraz zobaczycie, o co chodzi, bo ja właśnie tutaj pcham się niepotrzebnie, Pierog...
Znaczy, wiesz co jeszcze jest warto dopowiedzieć, że lider jest losowany w każdej rundzie losowo.
No? Mhm.
Jak padnie jeden lider, to losowany jest kolejny, bo to nie jest tak, że jest jeden lider na całą rundę, tylko co każde doniesienie, czy tam co każde też spadnięcie losuje się kolejny.
Okej. Rozumiem. Okej. Dobra, spoko, ja już właśnie tutaj wbijam do niego. Biorę go na siebie, prawym przyciskiem, mam go, mam go. Aj, padłem, kurde. Chciałem... Oj, what the fuck, jestem liderem chyba. No, jestem liderem teraz.
Nie wiem. Włączyj sobie na swoją...
Fuck, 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 fuck. Pomóżcie mi! Czekaj, co teraz? Fajerwerka. Fuck, co ja tutaj mogę zrobić? Mam fajerwerkę?
Nic.
Ty lepiej byś mi pomógł, bo ty go tam potem nie złapałeś, tylko ja go złapałem.
Nic. Idioto! Ty pomóż mi, bo mnie niosą tam.
Teraz się zorientowałem. No.
Padłeś.
Spoko.
Fuck, fuck.
No.
Koniec po mnie.
Kurde.
Nie, nie dam rady chyba już, widzicie? Także tak to jest. Na razie kowboje mają jeden punkt. Kurde, będą mieli teraz drugi punkt. Masakra.
A i ogólnie jeszcze gra się albo do doniesienia 4 liderów do swojej bazy, albo do skończenia czasu i osoba, Boże.
No. Aha. O.
Team, który miał po prostu więcej punktów po skończeniu się całego czasu, wygrywa.
Kurde, złapali mnie. No, dobra. Pierog, pchamy się i łapiemy lidera, czy czekamy i bronimy tutaj?
A to tak naprawdę ty musisz się kampić jako lider, bo ten.
No właśnie, a ty gdzieś wybiegłeś od razu.
No tak, tylko że właśnie nawet... No, ale wiesz co, bo nawet nie zdążyłem nic zrobić, wiesz. Chciałem pokazać, że jestem liderem, a tu już typek obok mnie, nie? Także nie dałem rady. No nie wiem.
Bardzo fajne są te proszki, ten Speed Dust, tylko nie wiem, co robi ten Hulk Dust.
Aha. Tak. Dokładnie, to jak nacisnę prawy przycisk myszki, to tutaj dostałem speeda. To jest taka fajna sprawa, wyrzuca pozostałych graczy w górę, więc myślę, że z tego też można korzystać. Dobra, ja pierdzielę, ale ładnie bronią swoich. Hades, macie dobry team.
Ogólnie slime to ten. Slime to właśnie wyrzuca osoby wokół ciebie, nie?
Aha.
Przeciwnicze w górę, przeciwnika.
Dobra, włączyłem sobie niewidzialność. Ogólnie jak jestem niewidzialny, to w ogóle mnie nie widać, czy tak delikatnie?
W ogóle, nie widać cię w ogóle.
Znaczy jak strzały w ciebie wbiją, to cię już widać.
Okej, dobra, ja właśnie... O!
Nie strzelaj we mnie.
Zabili mnie, kurde. Strasznie ciężko tam się do was dostać w jakikolwiek sposób. Pierog, gdzie ty jesteś? Może byśmy razem spróbowali.
No stary, niestety ci nie powiem, ponieważ tu Hades mnie słyszy.
Dobra, <laughs> okej. Czekaj, bo tutaj typek...
Już widzę, próbuję coś działać. Ja go zabiję, żeby...
Ja... Gdzie się skampił ten ich złoty ten? Nie mogę go nigdzie znaleźć.
Spoko.
Biegam po tych jego jaskiniach i zgaduję, że Hades jest tym złotym.
Ale... Stary...
Ej, nie, ja wykradłem wam złotego właśnie.
Ale co?
Nie!
Jak to?
No, normalnie.
Fuck! Okej, jest, donieśliśmy jednego. Mamy jeden punkt, dobra.
Spoko, zaraz będzie 3-1.
Jakim cudem? No nie. Okej, patrz, Pierog, kurde, lepsi są od nas.
No.
Dobra, to zagramy sobie tutaj oczywiście dwie rundki, tak żebyśmy mieli jakąś szansę się zrewanżować, bo nie sądzę, żebyśmy dali radę to jeszcze ich dogonić, ale zaraz zobaczymy. Bardzo przyjemnie się gra, fajna, fajna minigierka, fajny pomysł w sumie na minigierkę. Okej. Doniosłeś czy nie?
Nie, dopiero teraz wchodzę na mój punkt i punkt...
Kuźwa. Właśnie widziałem.
Ratunku, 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 biją mnie, biją mnie, biegnę, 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 no biegnę.
Ej. Stary, masz go czy nie? Masz go na sobie? Jezu.
Jestem teraz, ratunku, ratunku.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja właśnie wbijam do jaskini.
O nie, no niosą naszego też.
Ta, o kurde.
Minęliśmy się właśnie.
Dobra. Spokojnie, ja tutaj naszego postaram się jakoś wybronić jeszcze.
O nie, o nie, o nie, oni tu są, ratunku, ratunku, ratunku.
Ty padaj.
Ogólnie wam polecam chodzić tymi jaskiniami, jeśli chcecie wykradać kogoś, nie?
Jest, idzie typek.
Bo tu prawie nikt nie chodzi.
Idzie typek, idzie typek. Jest, zabiłem!
Jest, doniosłem.
Okej, uratowałem naszego. Uratowałem naszego. Chodź tutaj.
O nie.
Okej, padaj, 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 padaj. Nice, dobra.
I ogólnie co jakiś czas?
Nasz... Fuck! Donieśli go mimo wszystko. Kurde, no. A, miało być tak pięknie. Dobra, moi drodzy, także pierwszą rundkę mamy z głowy. Była to taka rundka troszeczkę rozgrzewkowa, więc widzimy się w następnej rundzie. Okej, witamy was ponownie. Tym razem jestem ponownie w Indianach. Wcześniej chyba też... Nie, jak byliśmy, Pierog?
Tak, byłeś w Indianach, ja teraz jestem
Tak, byłeś, byłeś.
Okej, dobra.
w kowbojach.
A ja w Indianach.
Hades? Dobra, no to mam nadzieję, że teraz uda mi się tutaj z Hadesem zwyciężyć. Ogólnie warto tutaj lecieć, doszliśmy do wniosku tunelami, bo tam nikt nie idzie. Właśnie tak mimo wszystko pobiegłem teraz mostem. No ale zobaczymy, jak to będzie. Widzę, że tutaj złoty jest u góry na moście. Okej, zaraz spróbuję go dorwać.
Ta, bo ja i na ich bazę szedłem i no...
Jest, dobra?
Tunelami.
Mam go na sobie. Okej, lecę. Lecę, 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 lecę. Okej, nice.
Tu, tu, tu.
No to dawaj, ja już idę do ich bazy i znów go wykradnę, nie?
Okej, kurde, nic nie widzę, nic nie widzę, dobra. Mam go na sobie ciągle. Okej, uda mi się.
A chciałbym być złotym, bo tak to ja bym tak spieprzył przed ludźmi, że...
Uda mi się, uda mi się, uda mi się. Jestem! Mam go! Doniosłem przecież! Jakim cudem ktoś mi
No
A do nie...
go...
doniosłeś i znów go kradniemy.
Jest? Nie, ale czekaj, czemu nie zaliczyło punktu?
Nie? O.
Patrz, przecież dobiegłem z nim tam. Fuck! Kurde, Cowboys mają... Pierog, co ty tu robisz? O nie, o nie, o nie, o nie, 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 padaj!
Odleciałeś?
No, ale żyję. Padłem. Kurde, nice. What the fuck?
Ale to jest fajna ta kulka.
Co tu się dzieje? Dobra, jakiś typek mi się tutaj czai. No, kto mnie zabija?
W ogóle gdzie jest wasz złoty pieróg?
Co?
Fuck.
Gdzie wasz złoty jest? Bo my tu wbijamy do was na bazę i...
Ja tu jestem sam na tym naszym spawnie, nie?
Nie wiem.
Ziomki tylko stoją i mnie biją.
Jakim ja jestem czerwonym? Dlaczego ja tak biegam sobie na sojuszu, tak jakby obok żółtych ciągle?
Ta. <laughs>
Oni nawet tak nic nie robią.
Dobra, jest 1-0 jak na razie.
Fuck, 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 jest!
Zaraz mnie
No
Udało się.
zabije.
nie, 2-0, serio.
Kurde, stary, bo my w ogóle nie mamy tam obrony, wiesz?
Nasz stryp jest słaby, bo on biegnie i walczy.
Debil. No po prostu debil.
A tutaj my wszyscy stoimy właśnie ten. Na respie, o, biegnie setki, sitr0x.
No i wybija wszystkich w górę i padam.
Dobra. Ja tam za nim będę chodził, nie?
Prawie.
Będę go osłaniał.
Sitr0x, sitr0x, sitr0x.
Fuck.
Udało się.
Nie, nie ma co. Nie mamy szans teraz. Chociaż, patrzcie, jeden punkt zdobyliśmy.
Ej, donieśliście jednego. Chyba dopiero teraz zaliczyło tego twojego, bo ja ciągle widzę, że przecież ty dopiero dobiegłeś tego naszego złotego.
No, właśnie widzę. Chyba tak. Chyba tak. A, no właśnie, ja nie wiem, wiesz co, chyba dopiero jakoś z jakimś opóźnieniem to zaliczyło, ale nieważne, dobra. Musimy próbować, kurde, was jest chyba więcej tak w ogóle.
Niemożliwe.
Zobacz sobie na tab.
Nie wiem, my tu chronimy tego naszego, ale on biegnie...
2, 4, 6, 8, 10.
Ej, on perfidnie biegnie do bazy tych kowboi, nie? I...
Aha. Was jest o dwóch więcej, kurde, my tu nie mamy szans w ogóle z wami.
A, dostałeś headshota od kogoś.
Masakra. Dobra, wiecie co, zrobię inaczej. Hades, jak tam walczysz? O tym?
No wiesz co, ciągle chronię tego naszego, nie? Żeby nie zwalił.
Dobra. Spoko.
Ogólnie oni ciągle lecą tam na naszą bazę, a ten jest w ogóle pod ich bazą tak naprawdę.
A, dobrze, właśnie dobrze, bo wtedy będą mieli dalszą drogę, nie?
<laughs> Więc spoko, nie?
No stary, bo przecież to jest mega taktyk.
Bliższą.
On biegnie i chowa się pod naszą bazą, bo nikt z nas się tego nie domyśla. No.
Właśnie.
No na przykład taki pieróg.
Dobra. Okej, ja pójdę sobie tędy, zaraz zobaczymy, czy dam radę. Kurde, szkoda.
Co to jest w ogóle za blok, z którego są zrobione te...
O, 2-2 jest! What? Nice.
No bo jak nasz złoty przed chwilą pobiegł razem z nami bić się na ten,
To jest glina.
<laughs> No to fajnie.
to ktoś go złapał i miał parę klocków do przebiegnięcia z nim. No to stary, to ciężko jest nie dobić 5 klocków z kimś.
Okej.
No chociaż jakby cię 10 biło, to ciężko.
No.
No.
To znaczy, jeśli byś podrzucił ich wszystkich i pota na proszek na niewidzialność, to masz łatwo, nie?
Pierog! O, ale strefa, ale strefa! O!
Co, typ stał, a ty latałeś wokół niego?
Fuck. Dobra.
Nie, no nasz idzie do ten, nasz idzie perfidnie do tych.
Fuck.
Do przeciwników.
Jest, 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 jest. Patrz jak mnie gonią, patrz jak mnie gonią.
sitr0x, jak jesteś niewidzialny i masz dużo strzał w sobie, to my widzimy, że ty niesiesz tego typa.
A właśnie, zapomniałem, że odbiliście mi go, czy nie?
Ej, kradną nam, kradną nam.
Patrz, ja go mam ciągle, stary, jestem w jaskini, pomóż mi. Pomóż mi, Hades.
Czekaj, bo ten, chronię naszego.
Dobra. Ja próbuję dobiec z nim, zobaczymy.
Ej, ukradli nam.
Fuck! Tak właśnie wiedziałem, że któryś mnie zestrzeli.
Dziękuję bardzo.
Aj.
Znaczy nie zestrzeliłem mnie, przecież na speedzie do ciebie dobiegłem.
Ta, dobiegłeś? Kurde, właśnie, jeszcze do tego speeda mieliście.
Mhm.
Ej, ziomka nam ukradli.
Jak, kurde, jest... Ale wygrywamy to! Patrz.
Wygrywacie.
No tak, ale trzeba go chronić i tak.
Fuck! Chciałem tego Hulka, ale musiałem jeszcze szybko zmieniać tym scrollem.
Ale użyłeś.
Wiem, że użyłem. Czy mi się wydaje, że ten złoty biegnie tutaj do nas?
O, to ja nie wiedziałem nawet, że to można sobie przestawiać.
Patrz, patrz, patrz! Ten złoty tutaj jest.
No nie, już nie dam rady, nie dam rady go chronić.
Fuck!
No nie.
O! Prawie go miałem. Hades, chodź, chodź, chodź! On jest obok jaskini tutaj.
Co za debil.
Której jaskini? Po lewej czy prawej?
Patrz, mam go!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Mam go! Jest!
No nie, co za idiota z tego naszego.
Dobiegłem? Dobiegłem, wygraliśmy!
Koniec.
Jest, udało się. Jezu, ale noob.
Dobre.
Chyba nie wiedział, o co chodzi, wiecie, tak mi się wydaje. Bo biegał tutaj.
No nasz też nie wiedział, o co chodzi zbytnio, więc.
Dobra, ale udało nam się wygrać, także cóż, moi drodzy, to było chyba na tyle. Myślę, że nie ma sensu grać tutaj więcej rundek, tym bardziej, że jest tylko jedna mapa. Kurde, faktycznie miałem te strzały w sobie, także zdaje się, że to było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, dzięki Pierog i Hades, że byliście.
No dzięki, cześć wszystkim, pa pa.
No spoko.
No, trzymajcie się, wesołych świąt i do zobaczenia.